Z kim w takim razie nie miałeś w ogóle vibe'u? Kto cię wkurzył w tym programie?
Yy, no to chyba polecę klasycznie, że nie cały czas, ale wkurzał, wkurzał mnie trochę Kuba Bukłacha tymi właśnie dramogennymi, takie drama queen zachowania. Kuba Paniczko mnie denerwował, ale w zupełnie inny sposób niż, yy, niż Kuba Bukłacha, nie? Bo chciałem dać takie dwa przykłady skrajne, ale jakby miały tam jakiś tam jeden procent łączności, nie? Bo Kuba Bukłacha był po prostu wkurwiający czasami i męczący w taki negatywny sposób, że gościu, mam ciebie dosyć po prostu czasami.
Mhm.
Jak tak się kłócił, kłócił ze Szczepanem na przykład, albo tam na panelu się wyzywali. Ja mówię w ogóle, co to? Jakby nie rozumiem tego, nie? A Kuba Paniczko to jest, to jest po prostu boss. Jakby to, ja kocham go, kocham go, kocham go całym sercem, ale on jest, jakby ma takie, ma takie zachowanie, że ja go kocham, jak z nim spędzam po prostu, wiesz, dwa dni, ale jak, jakby i wystarczy, nie?
I wystarczy.
Bo on, on, on po prostu przebodźcowuje mnie swoim zachowaniem i nie, on nie denerwuje mnie samym sobą, tylko denerwuje mnie jakby to przebodźcowanie. On jest tak energiczny, on jest taki, on jest taką, on jest taką, taką bombą energetyczną, on po prostu i on rzuca tymi bombami w ciebie, nie? Siedzisz z nim, to on, wiesz, tak podrzuca, podrzuca ci tą energię, a potem jakby ta... I on nie zwalnia, a mi, wiesz, a mi to spadnie, czasami jestem zmęczony, dostaję tą energię, mówię, co tu się dzieje? Jakbym jakiś ocucony był. No to tak ciekawostka była z tym Kubą Paniczko. Yy, Ale no, denerwował mnie chyba najbardziej Kuba Bukłacha, ale to tak chyba wszystkich.